Czy w tej sytuacji masz obowiązek sygnalizować manewr wyprzedzania z prawej strony?
A, a jak mam to sygnalizować? <clears throat> Czy w tej sytuacji masz obowiązek sygnalizowania manewr wyprzedzania z prawej strony? Mam pytanie tylko teraz, w jaki sposób mam to sygnalizować? Czy ja sygnalizuję e, chęć wyprzedzenia kogoś, jeżeli jadę z prawej strony, nie będę zmieniał pasa ruchu, będę przejeżdżał ten, ta osoba niepełnosprawna zbliża się do osi jezdni, rozumiem, że zamierza skręcać w lewą stronę, prawda? Ja będę obok niego przejeżdżał z prawej strony, nie zmieniam pasa ruchu, więc bez kierunkowskazu będę obok niego przejeżdżał, zachowując odstęp ten bezpieczny i odstęp potraktujemy tę osobę jak osobę yy, no, na wózku inwalidzkim, prawda? Musimy pamiętać o tym, żeby, żeby ten odstęp był odstępem bezpiecznym. <clears throat>